Cześć, witajcie w szafie fana w odcinku z koszulką i to jeszcze inną jak wszystkie do tej pory. To koszulka dotycząca jednego sezonu i to w wykonaniu ekipy Juventusu. Gotowi na odcinek, to jeszcze subika z dzwonkiem i łapkę w górę klikajcie i lecimy. Sezon 2011-12 był 114. sezonem Juventusu w najwyższej klasie rozgrywkowej we Włoszech. I piątym po powrocie do Serie A po degradacji ze względu na aferę Calciopoli. Sezon ten zakończyli pierwszym mistrzostwem od 2003 roku. I początkiem fantastycznej serii 9 sezonów z mistrzostwem z rzędu. Do tytułu zaprowadził klub z Turynu jego były kapitan Antonio Conte, dla którego był to też pierwszy sezon jako trenera jakiegokolwiek klubu z Serie A. Był to pierwszy sezon ekipy z Turynu na zupełnie nowym Juventus Stadium. Mistrzostwa nie byłoby na pewno bez bardzo ważnych nabytków. Przekonanie do gry i przyjście tu za darmo Andrea Pirlo z Milanu było majstersztykiem, a przecież był też chociażby sprowadzony w tym sezonie Arturo Vidal. Juventus wygrał ten sezon bez przegranej w żadnym ze spotkań, czego wcześniej nie dokonał nikt w lidze włoskiej z 20 zespołami. Jedynym przegranym meczem w całym był więc finał Pucharu Włoch z Napoli 0-2. Okazał się też być ostatnim meczem legendy Juventusu Alessandro Del Piero. A to już koszulka, bez której nie byłoby tego odcinka. T-shirt wspominający Mistrzostwo Włoch Juventusu w sezonie 2011-12. W całości czarny z fajną, specjalnie przygotowaną grafiką z napisem Juventus Campioni d'Italia, logo Nike'a oraz flagą Włoch, a dokładnie wzorem przypinki, jaka za Mistrzostwo Włoch jest przyszywana do koszulki. Całość w stylistyce graffiti i street artu. Od wnętrza mamy tu rozmiarówkę M i informację, że koszulkę tę wykonano w Maroko, a z tyłu jeden ważny element, czyli logo Juventusu z tamtego okresu, czyli jeszcze przed zmianami. Jak widzicie, z koszulki korzystam na co dzień, więc i trochę już przeszła, ale nadal bardzo mi się podoba. A podobał wam się taki odcinek Szafy Fana? Jeśli tak, to nie szczędźcie mi subików z dzwonkami i łapek w górę.